Szanowni Państwo, witam bardzo serdecznie w naszej bibliotece. Cieszę się, że tak liczne grono gości zaszczyciło nas swoją obecnością na wielkim wydarzeniu, o, o którym za chwilę będziemy opowiadać. W sposób szczególny chciałbym powitać Jego Magnificencję księdza profesora Mirosława Kalinowskiego, rektora K U L. Bardzo się cieszę, że ksiądz rektor jest z nami. Chciałem również w sposób szczególny powitać panią pełnomocnik, panią profesor Iwonę Niewiadomską, pełnomocnika rektora do spraw nauki. Bardzo serdecznie witamy, panią profesor. Witam wszystkich zaproszonych gości, księży profesorów, przyjaciół, pracowników naszej uczelni. Cieszę się bardzo, że Państwo są z nami. Księże rektorze, bardzo proszę o oficjalne otwarcie naszej wystawy.
Witam wszystkich bardzo serdecznie, szczęść Boże. Witam wszystkich na dzisiejszym spotkaniu. Jest ono dla nas ważne nie tylko z tego względu, że to siódmy rektor w historii naszego uniwersytetu, że w latach, które były dla nas ważne, istotne, właściwy człowiek na właściwym miejscu, ale również, że oprócz wymiaru naukowego, który jest typowy dla uniwersytetu, wymiaru dydaktycznego, który jest również typowy dla uniwersytetu, jest jeszcze wielka postać, wielkość ducha tego człowieka, co potwierdza proces informacyjny i proces, który doprowadził do tego, że nasz rektor otrzymał tytuł Sługi Bożego dzięki zaangażowaniu diecezji sandomierskiej, wielu osób, które z tamtego środowiska przygotowywały całe informacje właściwe do procedury beatyfikacyjnej. Do dzisiaj wielu wykładowców, szczególnie z teologii dogmatycznej, korzysta z dziedzictwa księdza profesora Wincentego Granata. To osoba w tym środowisku szczególnie rozpoznawana. Cieszę się, że również miasto, miasto Lublin rozpoznało wielkość postaci księdza Wincentego Granata, dedykując jego osobie jedną z ulic na Nowym Osiedlu. Widzę nazwę ulicy, to zawsze wielka radość, że to postać ważna dla naszego środowiska naukowego. Wyrażam wdzięczność panu dyrektorowi i wszystkim pracownikom Biblioteki Uniwersyteckiej za podjęcie tej inicjatywy, który jeszcze przybliża młodemu szczególnie pokoleniu postać księdza Wincentego Granata. Trzeba pamiętać, że czas na uniwersytecie biegnie bardzo szybko.
Obecnie również chcemy dowartościować postać bardzo związaną z naszym uniwersytetem. Możemy powiedzieć, te, bez tych dwóch osób uniwersytet nie byłby pewnie w stanie zafunkcjonować w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku, a są to postacie bardzo mało rozpoznawane w Lublinie. Mam tu na myśli hrabina Anielę Potulicką i Karola Jaroszyńskiego. Zwróciły się do prezydenta miasta Lublin z prośbą o rozważenie możliwości również uhonorowania tych dwóch postaci związanych z naszym uniwersytetem. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękujemy księże rektorze. Tak naprawdę pomysł tej wystawy zrodził się przy okazji oczywiście stulecia święceń kapłańskich księdza, księdza rektora Granata. W ten sposób chcieliśmy oddać pewnego rodzaju hołd. Hołd wielkiemu człowiekowi, człowiekowi nauki, człowiekowi wielkiej postaci naszego uniwersytetu. W tym, w tym miejscu chciałem podziękować w sposób szczególny dwóm osobom, pani, pani doktor Halinie Szumił, która była inicjatorką i jakby zagrzewała nas do tego, żeby, żeby tą...
I tutaj brawa dla pani doktor. Bo mogę powiedzieć, że kiedy jeszcze byłem dziekanem Wydziału Teologii, to już przed laty, to właśnie to te dwie osoby na czele z panią doktor, to one bardzo pieczołowicie dbały o to, aby dziedzictwo księdza rektora Wincentego Granata było obecne nie tylko u nas, ale w jego rodowitej diecezji. Bardzo raz jeszcze proszę o brawa dla pani.
Drugiej osobie, której, drugą osobą, którą chciałem uhonorować i podziękować, to jest pani doktor Joanna Nastałska-Wiświńska, która jest kuratorem tej wystawy i która wspólnie z panią Haliną przy pomocy naszych pracowników przygotowała tą wystawę merytoryczną. Bardzo serdecznie dziękuję.
Na początek to kilka słów wprowadzających, aby poinformować, w jakich okolicznościach zaczęłam współpracować z księdzem profesorem Wincentym Granatem. Tak się złożyło, że w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym ósmym roku znalazłam się na K U L-u w okresie, kiedy ksiądz Wincenty Granat był profesorem na uczelni. Pracował nad swoimi książkami i artykułami oraz brał udział w różnych sympozjach naukowych na terenie kraju. Zaraz po studiach w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym trzecim roku podjęłam pracę w Bibliotece Uniwersyteckiej Katolickiego Uniwersytetu Lubelskiego i za zgodą ówczesnego rektora, ojca Romualda Gustawa, miałam łatwy dostęp do publikacji, które były potrzebne księdzu profesorowi. Tak się właśnie zaczęła historia.
Profesor cieszył się, kiedy najnowsze pozycje filo- filozoficzne i teologiczne docierały do jego rąk i mógł się z nich, z nimi zapoznać. Nadto ksiądz Wincenty Granat pomagałam mu przy korekcie najpierw rękopisu, wszystko pisał piórem, maszyno, maszynopisie dopiero inni przepisywali, a także szczotek korektorskich, które przyszły z drukarni. Wówczas wiele od niego się nauczyłam. W tym miejscu warto wspomnieć, że praca naukowa była dla księdza profesora żywiołem, nic nie mogło go zniechęcić. Po przygotowaniu jednej książki najlepiej odpoczywał, kiedy mówił o następnej. Pisał nie tylko z potrzeby serca, ale z myślą o czytelnikach. Podejmowane zaś wysiłki dla nauki i ich rezultat uważał za apostolstwo. W postawie profesora można było zaobserwować, jak cieszył się wszystkich osiągnięć swych kolegów, a także uczniów, studentów. Tych ostatnich ciągle mobilizował i zachęcał do twórczej pracy, podtrzymywał na duchu, kiedy były trudności, a nade wszystko spieszył z realną pomocą. Współpraca moja z profesorem trwała przez dwadzieścia dwa lata, do końca jego pracowitego życia. Wkrótce po jego śmierci podjęłam osobistą pracę najpierw przy wydawaniu pozostałego dorobku naukowego, dokąd nie był opublikowany, z czasem też prac rozrzuconych po różnych pracach zbiorowych i czasopismach. Poza tym przez cały czas zbierałam materiały do opracowania jego biografii Deo et Ecclesiae, życie i działalność księdza Wincentego Granata, która ukazała się w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku w Opolu. Wincenty Granat urodził się pierwszego kwietnia tysiąc dziewięćsetnego roku w Ćmielowie koło Ostrowca Świętokrzyskiego. W jego rodzinie panował duch religijny i patriotyczny o długich tradycjach. Życie sługi Bożego księdza Wincentego przebiegało w kilku okresach historycznych, zróżnicowanych tak pod względem społecznym, jak i politycznym. Dzieciństwo Wincentego do tysiąc dziewięćset czternastego roku to lata niewoli narodowej w zaborze rosyjskim. Młodość i czas zdobywania wykształcenia, nauka w gimnazjum w latach tysiąc dziewięćset czternaście do tysiąc dziewięćset osiemnaście oraz formacji kapłańskiej w Seminarium Duchownym w Sandomierzu tysiąc dziewięćset osiemnaście do tysiąc dziewięćset dwadzieścia trzy, studia na Uniwersytecie Gregoriańskim w Rzymie w latach tysiąc dziewięćset dwadzieścia trzy.
Bardzo serdecznie dziękujemy Pani Halino.
Raz pragnę wyrazić słowa wdzięczności i podziękowania dla pani doktor za te lata troski o dziedzictwo księdza rektora Wincentego Granata. Bez takich osób często jest trudno we właściwym czasie dowartościować tych, którzy tworzą, tworzyli, tworzą nasze środowisko. To jest również sygnał dla wszystkich nas, że warto w tym, w tych aktywnościach uniwersyteckich również nie zapominać o wartościach duchowych. Jak pamiętamy, przed rokiem czy przed dwoma otworzyliśmy nowy kierunek pod tytułem Niebo. I w tej broszurze, która została wówczas wydrukowana w wielu tysiącach, a którą miałem zaszczyt wręczyć wszystkim rektorom uniwersytetów w Polsce, widziałem ich najpierw zaskoczenie, później radość, mówiąc: ach, ten kierunek każdy może studiować w każdym czasie swojego bytowania na tej ziemi. Odpowiedziałem: tak, każdy. I tam również jest postać kandydata na ołtarze księdza Wincentego Granata, tak jak również sługi Bożego Jacka Krawczyka, studenta psychologii, teologii, naszego absolwenta, który zmarł w wieku dwudziestu pięciu lat w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym. I tam jest również, przypomniane są postacie tych osób, które już weszły w ten poczet błogosławionych i świętych, a więc najbardziej znane postacie Jana Pawła drugiego, kardynała Wyszyńskiego, ale również i kandydatów na ołtarze. A z naszych informacji wiemy, że ta lista jest znacznie dłuższa, bo jest około dwudziestu czterech osób, które są w różnym, na różnym etapie stwierdzania ważności podjętych działań w wymiarze zarówno zakonnym, jak na przykład ojciec Jacek Woroniecki, również drugi rektor naszego uniwersytetu, jak również inne postacie i w tej publikacji mamy więcej na ten temat. Zachęcam więc do podjęcia wysiłku dotarcia do wszystkich informacji, jakie przynosi ta dzisiejsza wystawa. Bardzo dziękuję jeszcze raz za dzisiejsze nasze spotkanie i ten wielki wysiłek promocji naszego uniwersytetu przez postać sługi Bożego księdza profesora rektora Wincentego Granata. Dziękuję bardzo.
Bardzo serdecznie dziękujemy księdzu rektorze.
Szanowni Państwo, padło tu już wiele słów dotyczących księdza profesora, rektora K U L Wincentego Granata, więc ja tylko krótko o wystawie i zapraszam oczywiście na jej zwiedzanie. Wystawa została przygotowana, tak jak już tu było wspomniane, w związku ze stuleciem święceń. Całość jest tak skomponowana, żeby powołanie kapłańskie, ten dar kapłaństwa, o którym mówił też ksiądz właśnie Granat, Jak najbardziej wyrazić, bo to jego powołanie wyrażało się we wszystkim, co robił, a więc zarówno w pracy duszpasterskiej, jak i w pracy akademickiej, w kontaktach z ludźmi i wreszcie w pracy naukowej. Wszystko, co robił, robił dla Boga i Kościoła. I tak właśnie chcieliśmy tutaj jak najbardziej to pokazać, a więc wystawa właściwie składa się z takich dwóch części, bo jedna część to, to jest ta część fotograficzna, a druga część to są publikacje, zarówno te, które były poświęcone jego osobie, jak i właśnie głównie jego dorobek. W tej części fotograficznej właściwie mamy udokumentowaną ca-, udokumentowane całe jego, całe jego życie i działalność od praktycznie najmłodszych lat, poprzez właśnie seminarium duchowne i studia na Gregorianum w Rzymie, później pracę jako prefekta szkół i pracę w seminarium diecezjalnym w Sandomierzu, no i wreszcie jako profesora i rektora K U L. Tutaj dużo jest właśnie fotografii dokumentujących ten, ten etap jego działalności. No i aż do ostatnich chwil też różnego rodzaju nagrody już pod, już po, pod koniec życia i wreszcie też rozpoczęcie procesu beatyfikacyjnego jest udokumentowane. Chciałam, żeby tutaj wybrzmiały też słowa zarówno samego księdza Granata, jak i jego bliskich, bliskich mu osób o jego osobie. Stąd takie wplecione są tutaj cytaty tych osób, żeby jak najlepiej sylwetkę jego pokazać od strony tych osób, które znały go i z nim współpracowały, jego uczniów. No i wreszcie ten dorobek naukowy od najstarszych publikacji, tu jest oczywiście wybór, poprzez to monumentalne dzieło Dogmatyka katolicka, które jest no, na pewno sztandarowym, jeśli chodzi o teologię polską dwudziestego wieku. Także bardzo proszę o zwiedzanie wystawy. Dziękuję tutaj też za jakby zainspirowanie pani doktor Halinie Irenie Szumił, która no jakby sprawiła to, żeby, żebyśmy mogli to oglądać tę wystawę. Dziękuję jej również za udostępnienie licznych fotografii. Szacownych gości proszę również o wpisywanie się do księgi pamiątkowej, żebyśmy mieli ślad waszego tutaj przybycia. Dziękuję bardzo i zapraszam na zwiedzanie wystawy.
Jeszcze raz bardzo serdecznie dziękuję Państwu za, za przybycie, za obecność i tak jak wspomniała Pani doktor, zachęcam do zwiedzania, zadawania pytań, refleksji. Zachęcam również to, co mówiła Pani doktor, do wzięcia, pobrania sobie tej książki, publikacji oraz filmu. Jest zupełnie bezpłatny.